Co łączy rzymskie forum, gęsi i monetę? Aby znaleźć odpowiedź, musimy cofnąć się co najmniej 2000 lat. Do czasów, kiedy rzymskie boginie czuwały nie tylko nad ludźmi, ale i nad finansami. W rzymskiej mitologii tytuł Moneta nosiły dwie różne boginie. Pierwsza to Moneta, bogini pamięci, wzorowana na greckiej Mnemosynę, matce mus. Znacie je.
But what is the measure of a true hero? Ah, that is what our story is about.
Will you listen to him? He's making this story sound like some Greek tragedy.
Lighten up, dude. We'll take it from here, darling.
You go, girl.
We are the muses, goddesses of the arts and proclaimers of heroes. Heroes like Hercules.
No, więc chodzi o ich matkę. To ona uosabiała pamięć, historię i inspirację dla poetów oraz uczonych. Druga to Junona Moneta, potężna opiekunka Rzymu, małżonka Jowisza, bogini kobiet, małżeństw i dostatku. To ona dostała przydomek Junona Moneta. Ta podwójna tożsamość pokazuje, jak bardzo religia rzymska była elastyczna. Rzymianie często przejmowali greckie bóstwa, dostosowując je do swoich potrzeb. W przypadku Monety kult bogini pamięci przeplótł się z kultem Junony, aż w końcu obie postacie zaczęły funkcjonować równolegle w religii, literaturze i polityce. Ale skąd się wziął przydomek Moneta? Tu sprawa komplikuje się, bo istnieją dwie równorzędne teorie etymologiczne. Tradycyjna wersja, znana już starożytnym, wywodzi słowo moneta od łacińskiego czasownika monere, czyli przypominać, ostrzegać, doradzać. To właśnie w tej wersji pojawiają się święte gęsi Junony, które w 390 roku przed naszą erą miały ostrzec Rzymian przed atakiem Galów na Kapitol. Junona, czujna strażniczka miasta, otrzymała tytuł Moneta, czyli ta, która ostrzega i doradza. Druga teoria, dziś często uznawana za bardziej prawdopodobną, łączy moneta z greckim słowem moneres, oznaczającym samotna albo wyjątkowa. Miała być jedyną, wyróżnioną spośród wszystkich bogiń. W każdym razie, niezależnie od źródła, już w III wieku przed naszą erą moneta jako przydomek Junony oznaczała coś więcej niż boginię. Zaczęła symbolizować opiekunkę skarbców państwowych, strażniczkę gospodarki.
I wszystko to miało swój materialny wymiar na Kapitolu, na wzgórzu Arx. To właśnie tam w 344 roku przed naszą erą powstała świątynia Junony Monety, wzniesiona z inicjatywy Juliusza Furiusza Camillusa jako dziękczynienie za zwycięstwo nad Aurunkami. Ale świątynia nie była tylko miejscem kultu. Od 273 roku to właśnie tam działała pierwsza rzymska mennica państwowa. Tu pod opieką bogini zaczęto bić srebrne denary, pierwsze oficjalne monety republiki. Ciekawostką jest, że dodatkowe wyjaśnienie pochodzenia tytułu moneta zachowało się w bizantyjskiej encyklopedii Suda, która korzystała z greckich imion bogini. Według Sudy Rzymianie zaczęli nazywać Junonę przydomkiem Moneta w czasach wojen z Pyrrhusem i Tarentem. Gdy podczas tych konfliktów Rzymowi zaczęło brakować pieniędzy, obywatele zwrócili się z modlitwą do Hery. Hera miała odpowiedzieć, że jeśli będą walczyć sprawiedliwie i z honorem, to pieniędzy im nie zabraknie. W podziękowaniu po zakończeniu wojen Rzymianie zaczęli czcić ją jako Herę Monetę, czyli doradczynię, nawiązując do łacińskiego czasownika moneo, oznaczającego ostrzegać, przypominać, radzić. Na pamiątkę tej boskiej rady to właśnie w świątyni Junony Monety postanowiono założyć pierwszą mennicę, gdzie powstawały rzymskie monety. Jeszcze inne spojrzenie na monetę znajdziemy w dziele Fabulae, czyli takim mitologicznym podręczniku z czasów cesarstwa. Hyginus opisuje monetę jako tytankę, córkę Eteru i Tallusa, czyli nieba i ziemi. Co ciekawe, tutaj wyraźnie oddziela się monetę od Junony i Mnemosyny, traktując ją jako zupełnie osobną postać, co pokazuje, jak bardzo różne tradycje i mity splatały się wokół jednej nazwy. To właśnie ta wielowarstwowość sprawia, że moneta była czymś więcej niż tylko boginią czy przydomkiem. Symbolizowała pamięć, ale i ostrzeżenie, boską radę, opiekę nad państwowym skarbcem, a z czasem samo pojęcie pieniądza, które przetrwało w językach całego świata. No i tutaj pojawia się właśnie moneta jako symbol mennicy, ale także pieniędzy. Świątynia pełniła bowiem także rolę skarbca. Przechowywano tu dokumenty urzędowe, archiwa, roczniki konsularne dokumentujące historię republiki od V wieku przed naszą erą. No i warto dodać, że przy świątyni trzymano gęsi, symbol nieustannej czujności, przywiązania do domu, no i czystości. Przez ponad 4 wieki mennica funkcjonowała właśnie w tym miejscu, ale już wtedy moneta oznaczała nie tylko boginię i świątynię, ale także pieniądz. Co ciekawe, mimo że średniowiecze dość mocno walczyło z antykiem, To słowo moneta przetrwało spokojnie do tamtych czasów i dalej. Na monetach bitych w XIV i XV wieku w Niderlandach i Nadrenii regularnie pojawiał się napis moneta nowa, czyli czasem oznaczał nowy wzór, a czasem był po prostu hołdem dla starożytnej tradycji.
Nowa waluta.
Słowo moneta przetrwało nie tylko w łacinie, który jest dość wymarłym językiem, ale też w nowoczesnych językach. Po polsku, rosyjsku, włosku, hiszpańsku czy francusku wszystkie te języki przejęły termin bez większych zmian. Ze słowa moneta powstały też oczywiście inne słowa, jak polityka monetarna, mincerz, czyli pracownik mennicy, a w języku angielskim jeszcze więcej. Monetary, monetize, monetization. W sumie u nas też się mówi monetyzacja. No i gdyby tak szukać początków tego słowa, to one są jeszcze wcześniejsze, bo w praindoeuropejskim istniał rdzeń memone, oznaczający pamiętać, przypominać. I od tej samej podstawy wywodzi się łacińskie słowo moneo, przypominać, ostrzegać. Zatem już na poziomie prajęzykowym moneta niosła ze sobą ideę pamięci, ale i ostrzeżenia. Co dziś zostało ze świątyni Monety na Kapitolu? Cóż, część badaczy uważa, że jej fundamenty kryją się pod kościołem Santa Maria in Aceroli na Kapitolu. To miejsce, gdzie według legendy cesarz August miał ujrzeć wizję Maryi z dzieciątkiem, która zapowiedziała nadejście chrześcijaństwa. No i tak oto historia gęsi, pewnej bogini i miejsca w Rzymie splata się w jedną całość. Dzisiaj wszyscy posługujemy się słowem moneta i chyba wszyscy też wiemy, że z pieniędzmi trzeba postępować ostrożnie, więc chyba coś w tej legendzie jednak jest prawdziwego. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału, jeśli tego nie robicie, a mnie możecie znaleźć na moim Instagramie, gdzie publikuję o wiele częściej i więcej. Serdecznie zapraszam. Do zobaczenia.